Arkop. Swoje doświadczenie w branży nawozowej budujemy od 1992 roku. Produkujemy nawozy, których celem jest wydobycie z natury tego, co najlepsze. Z tego względu w naszej ofercie znajdą Państwo szeroki wybór produktów opartych o najnowsze rozwiązania biotechnologii, w szczególności wysokiej klasy chelatów.
Nasze produkty są najwyższej światowej jakości, które sprzedajemy do 35 krajów świata.
Wieloletnia współpraca z placówkami naukowymi i uczelniami zaowocowała gamą produktów sprawdzonych i skutecznych. Marka Activ szybko stała się synonimem wysokiej jakości. Na targach AGRO-TECH w Minikowie otrzymaliśmy nagrodę specjalną za nowość Activ ProAmin Uprawy w kategorii Innowacyjny Produkt. Activ ProAmin Uprawy to biostymulacja produktywności roślin, funkcji życiowych roślin oraz intensyfikacja metabolizmu. Activ ProAmin Uprawy to błyskawiczna przyswajalność.